Baronski kanał OnlyGames kropka p l, witajcie w kolejnym materiale, tym razem obiecana recenzja W R C osiem. Stosunkowo niedawno na moim kanale pojawiła się recenzja siódemki, no i zapowiadałem tam, że na pewno ósemki nie odpuszczę. Zresztą do siódemki byłem tak pozytywnie nastawiony, że ósemkę wziąłem tak naprawdę na premierę. Muszę powiedzieć, że jest to jeden z nielicznych tytułów w tym roku, które kupiłem w takiej dużej premierowej cenie. Natomiast tak jak wam wspomniałem, z siódemką miałem tak dobre wspomnienia, że byłem bardzo ciekaw, co nam twórcy zaserwują w ósemce. No a przypomnijmy, że przecież między W R C siedem a W R C osiem tym razem mieliśmy aż dwa lata przerwy, czyli twórcy nie wydawali tego tytułu rok po roku jak do tej pory, tylko skupili się na tym razem nieco większych zmianach. No i postaram się wyłożyć wam swoje odczucia z testowania W R C osiem, tym bardziej, że postanowiłem, że recenzję zamieszczę nieco później, to znaczy chciałem ten tytuł naprawdę, naprawdę solidnie ograć, tym bardziej, że tym razem w trybie kariery, czy też właściwie w trybie sezonu również, żeby w ogóle odblokować właściwe samochody klasy W R C, trzeba stety albo niestety ukończyć najpierw którąś z niższych klas. No dla mnie muszę przyznać, że jest to mały minusik mimo wszystko. No ja nie po to kupuję grę z serii W R C, żeby mieć konieczność, y, przejeżdżać właściwie sezony w niższych klasach typu Junior W R C czy W R C dwa i to mało tego, nawet jeśli zdecydujecie się na W R C dwa, no to na początku jeździcie właściwie, e, teamami prywatnymi, e, może nie amatorskimi, no ale tymi prywatnymi, niefabrycznymi, no i dopiero właściwie po zaliczeniu dobrego sezonu w takim teamie dostajecie, e, możliwość pojeżdżenia w tym razem w, w teamach profesjonalnych W R C dwa, czyli w tych fabrycznych, no i dopiero jeśli zaliczycie z kolei taki sezon, e, odblokowują się już kontrakty, mm, właśnie na prawdziwe, te właściwe samochody W R C. No na szczęście w tych, y, klasach W R C dwa, e, obu właściwie, o których wam wspomniałem, no nie trzeba przejeżdżać całego sezonu. Zresztą wzorem tego, co się odbywa w rzeczywistości, tutaj teamy z W R C dwa nie jeżdżą wszystkich rajdów, no i tak samo jest też tutaj. E, natomiast znaczną część sezonu mimo wszystko trzeba przejechać. No oczywiście twórcy wymyślili sobie to jakoś tam, e, w miarę jest to wszystko poukładane, bo w W R C tych, e, teamach prywatnych jeździmy skromną część sezonu i właściwie nie mamy żadnych tutaj tak zwanych epic stage'ów, czyli tych takich bardzo długich odcinków, które zostały wprowadzone już w W R C siedem, gdzie czasami trzeba jeździć po kilkanaście minut jeden odcinek. Później jak już przechodzimy do tych teamów fabrycznych w W R C dwa, pojawiają się pojedyncze epic stage'e, natomiast jeszcze dalej już w klasie W R C no nie jest niczym nadzwyczajnym, jeśli w jednym rajdzie będziecie musieli przejeżdżać po dwa tego typu epickie odcinki, czyli właśnie takie dłuższe, e, czasami trwające, e, kilkanaście grubych minut.
Najczęściej oczywiście mamy tutaj do czynienia z czymś takim, że jedziemy jeden raz Epic Stage, no i później ten sam, ale z odwróconym kierunkiem, to znaczy od tyłu go jedziemy. Tutaj twórcy niestety nie pokusili się o tworzenie kilku tego typu odcinków, a szkoda. Natomiast mimo wszystko właśnie jakiś taki progres tutaj na pewno widać, więc ci, którzy lubią sobie powolutku zaliczać tytuł, przechodzić sobie powoli wszystkie klasy, no na pewno będą zadowoleni. Natomiast mimo wszystko ja lubię od samego początku mieć możliwość zagrania chociażby w zwykły sezon, tyle że w normalnej klasie W R C, a nie przeciskać się przez te niższe klasy, które szczerze mówiąc niespecjalnie mnie interesują. Oczywiście można zawsze powiedzieć, że zawsze dostępne są pojedyncze odcinki, więc sobie można oczywiście pojeździć w tych wyższych klasach, tyle że w pojedynczych odcinkach. Natomiast ja oczywiście chcę mieć możliwość przejechania pełnego sezonu, no a tego na samym początku niestety zrobić nie można prawdziwym samochodem pierwszej tej klasy właściwej W R C. W przypadku W R C siedem narzekałem na tryb kariery. Tutaj muszę powiedzieć, że doczekałem się wreszcie sensownych zmian. W poprzedniej części niewiele on odbiegał tak naprawdę od trybu sezonu, tyle tylko, że musieliśmy się przeciskać w klasycznym trybie od zera do bohatera, startując od Junior W R C, no i przeciskać się przez te wszystkie niższe klasy, natomiast już w W R C osiem no zdecydowanie nad tym popracowano, no i tym razem dostaliśmy już tryb kariery z prawdziwego zdarzenia, swoją drogą bardzo podobny do tego, co serwuje nam Codemasters w swojej serii Formuła jeden, którą również przecież można ogrywać właściwie co roku. Tutaj jest to zrealizowane bardzo, bardzo podobnie, to znaczy mamy możliwość niejako zarządzania pełnym teamem, to znaczy startujemy sobie również oczywiście od tych niższych klas na początku. Trzeba oczywiście zdobywać uznanie i morale podnosić swojego zespołu, natomiast fajne jest to, że tutaj trzeba zatrudniać konkretnych pracowników od konkretnych zadań, również odblokowywać pewnego rodzaju perki, czyli te takie dodatkowe bonusy, umiejętności, dzięki którym na przykład podczas napraw, które są robione pomiędzy niektórymi odcinkami, te naprawy są po prostu szybsze. Również można zatrudniać meteorologów, no i tutaj jest to nowość w W R C osiem, bo mamy tutaj zmienne warunki pogodowe, no i do tego oczywiście jeszcze wrócę, bo to jest jedna z głównych nowości tej odsłony. Natomiast muszę powiedzieć, że wreszcie ten tryb kariery wygląda tak, jak wyglądać powinien. Tutaj zdecydowanie no nie jest to jakaś taka zapchaj dziura, jak to miałem wrażenie właśnie w poprzednich odsłonach, tylko tryb z prawdziwego zdarzenia, który z pewnością największych fanów przyciągnie na długie, długie godziny. Moim zdaniem też fajne jest w nim to, że oprócz klasycznego zaliczania właściwych odcinków mamy możliwość również brania udziału w takich eventach pomiędzy odcinkami, pomiędzy rajdami, gdzie możemy się sprawdzić na trasach testowych albo na przykład sprawdzić się w ekstremalnych warunkach, gdzie mamy totalnie właściwie zdemolowany samochód, tragiczne warunki, czyli burze, no i trzeba w ten sposób dojechać do końca odcinka przed upływem czasu. No fajnie to wszystko się rzeczywiście prezentuje, chociaż ja też muszę przyznać, że od zawsze najbardziej preferuję po prostu zaliczanie kolejnych sezonów. No i tak samo właściwie na tym się skupiłem, grając w W R C osiem, więc sobie zaliczyłem w tej klasie W R C dwa dwa sezony, żeby w końcu odblokować klasyczne właściwe W R C. No i tutaj również jestem już właściwie po zaliczeniu dwóch pełnych sezonów. No i muszę przyznać, że wrażenia mam jak najbardziej dobre, chociaż tak jak Wam wspomniałem, no trochę irytowało mnie to, że musiałem poświęcić tyle czasu właściwie na to, na co nie chciałem, a chciałem od razu sobie mieć możliwość zagrania pełnego sezonu w tej właściwej klasie W R C, więc też zważcie na to, jeśli będziecie ten tytuł kupować, że niestety nie wszystko jest odblokowane od samego początku. No i oczywiście, tak jak Wam wspomniałem, no dla wielu graczy będzie to właściwie plus, natomiast dla mnie jest to mimo wszystko mały minusik. Główną nowością W R C osiem, o której zresztą Wam już wspomniałem tutaj podczas jazdy, jest zmieniająca się dynamicznie pogoda. No i muszę przyznać, że zostało to zaprojektowane właściwie, no muszę przyznać, rewelacyjnie, świetnie się to prezentuje. E, oczywiście tutaj główne, główna aura, z jaką mamy do czynienia, to jest zazwyczaj, e, słońce, czyli normalnie poruszamy się w ciągu dnia przy normalnej, e, przy normalnych warunkach pogodowych, natomiast świetne jest to, że pogoda zmienia się dynamicznie, więc jeśli będziecie sobie jechać jakiś odcinek, nie może być dla Was wielkim zdziwieniem, jeśli nawet w trakcie, e, zacznie padać deszcz, no a później przerodzi się to w jakąś burzę nawet. No trzeba przyznać, że w ogóle podczas, e, tego typu zawieruchy świat wygląda świetnie, drzewa się kołyszą, e, deszcz ostro zacina, no i niemalże można odczuć na własnej skórze ziąb, e, jaki tutaj bije z ekranu, zwłaszcza w rajdach typu Monte Carlo albo Szwecja. No naprawdę rewelacyjnie to zostało zaprojektowane. Bardzo fajne jest to, że pogoda rzeczywiście zmienia się dynamicznie i losowo, to znaczy czasami nawet może dojść do sytuacji takiej, że jedziecie jakiś odcinek, załóżmy, że gdzieś tam się na nim wyłożycie, zrestartujecie sobie ten odcinek, no i co ciekawe, oczywiście restartów można dokonywać wyłącznie w tych nie najwyższych poziomach trudności, to znaczy jeśli wybierzecie wysoki poziom trudności, nie macie możliwości restartowania wyścigu, natomiast w przypadku średniego czy też niskiego poziomu trudności jest możliwość restartowania wyścigów. Natomiast zmierzam do tego, że jeśli czasami nie pójdzie Wam podczas pierwszego przejazdu i zrestartujecie sobie odcinek, to może się zdarzyć, że wystartujecie w zupełnie innych warunkach atmosferycznych. No i to jest też bardzo fajne, że właśnie jest to rzeczywiście losowe, a nie jakieś takie predefiniowane wcześniej, niezaprojektowane przez twórców, żeby zawsze się włączał na przykład deszcz na konkretnych trasach. Naprawdę, naprawdę fajnie się to, e, wszystko prezentuje i muszę przyznać, że dla mnie jest to naprawdę fajna nowość i mam nadzieję, że w każdej kolejnej części już, e, twórcy będą z nią startować niejako z automatu. Z W R C siedem, tak jak Wam wspomniałem wcześniej, zostały oczywiście epickie odcinki specjalne, czyli mamy możliwość zaliczania czasami nawet dwudziestu kilku kilometrów odcinka specjalnego, co przekłada się na kilkanaście grubych minut, e, jazdy. No muszę przyznać, że to są właśnie moje ulubione odcinki, to znaczy zawsze w grach z serii W R C, czy też, e, no, innych grach, które nawiązywały do tego serialu popularnego, wyścigowego, no muszę powiedzieć, że czekałem na tego typu odcinki, bo irytowały mnie w niektórych, ym, częściach chociażby starszych Colin McRae Rally, odcinki, które zaliczało się w dwie minuty czasami. No były takie ekstremalne przypadki, ale zazwyczaj twórcy projektowali te gry tak, żeby nie wykraczać poza trzy cztery minuty, bo uznawano, że dłuższe odcinki no po prostu nie przypasują casualowemu odbiorcy. Natomiast tutaj w W R C no widać, że jest to gra zrobiona właściwie przez fanów W R C, dla fanów W R C, no i to czuć na każdym kroku. Epickie odcinki specjalne, o których Wam wspomniałem, no zrealizowane są trochę na zasadzie takiej, jakie pamiętamy z W R C siedem, czyli znowu mały minusik za to, że tego typu epicki odcinek specjalny jest właściwie jeden na dany rajd, natomiast inne odcinki, które pokonujemy, to są tak naprawdę wycinki z tego epickiego odcinka. No jest to oczywiście mały minusik, bo twórcy mogli się pokusić o zaprojektowanie pięciu, sześciu całkowicie różnych odcinków, natomiast muszę przyznać, że i tak jest to na tyle różnorodne i tak twórcy starają się nam jakoś tam um, urozmaicać to zadanie, to znaczy czasami na przykład pokonujemy dany odcinek od tyłu, czasami w nocy, czasami przy różnych warunkach pogodowych, że w ogóle tego nie czuć, że mamy tutaj do czynienia z recyklingiem, natomiast no niestety, no coś takiego ma miejsce, no i trzeba to wyraźnie podkreślić, zresztą to samo robiłem w przypadku W R C siedem. Też mały minusik dalej za to, że niestety twórcy nie pokusili się o odwzorowanie jeden do jednego jakichś kluczowych, czy też takich najbardziej znanych odcinków specjalnych. No ja muszę przyznać, że z chęcią e, zaliczyłbym sobie słynny Vargasen w Szwecji, czy też e, Ouninpohja z Finlandii e, w klasycznej takiej mm, odmianie typu jeden do jednego, to znaczy chciałbym, żeby ten odcinek rzeczywiście odwzorowywał rzeczywistość, natomiast dalej jedyne odcinki, które zostały odwzorowane w stu procentach, to są te Super Special Stage, czyli te odcinki, w których poruszamy się równolegle z innym samochodem. Tamte odcinki, tak samo zresztą jak w W R C siedem było, są odwzorowane jeden do jednego, więc są zgodne z tym, co mamy w rzeczywistości. Natomiast cała reszta oczywiście bardzo nawiązuje do tego, co widzimy w rzeczywistości, natomiast mimo wszystko są to inne odcinki zaprojektowane już wyłącznie przez twórców. Natomiast jeszcze raz, tak samo zresztą jak w przypadku W R C siedem, muszę podkreślić to, że mimo że nie są one odwzorowane jeden do jednego, to naprawdę zostały zaprojektowane rewelacyjnie i właściwie świetnie odwzorowują to, co widzimy chociażby podczas relacji telewizyjnych, to co można sobie śledzić e, chociażby obecnie właśnie na Red Bull T V, który transmituje e, W R C, e, czy też w serwisie W R C Plus w internecie. No jeśli jesteście wielkimi fanami W R C, no to z pewnością e, z przyjemnością będziecie zaliczać to, co widnieje właśnie w W R C osiem, bo mimo że nie są to odcinki jeden do jednego, to tak świetnie zostało to odwzorowane, że każdy fan W R C niemalże w pierwszych kilku sekundach od razu zorientuje się, jaki rajd jest tutaj rozgrywany aktualnie na ekranie, a nawet być może jaki odcinek na daną chwilę jest pokonywany. Także naprawdę, naprawdę zostało to świetnie zaprojektowane. No i zresztą same odcinki również są świetne. Ciekawostką jest to, że został zmieniony pilot, na którego tak narzekałem w przypadku poprzednich odsłon. No był on wtedy no mega, mega, mega sztuczny. Tutaj muszę powiedzieć, że nawet tak jak Wam wspomniałem w recenzji W R C siedem, pokusiłem się wtedy o sprawdzenie, co angielscy gracze mają do powiedzenia na temat tego pilota i również oczywiście nie byli zadowoleni. Chciałem tylko potwierdzić, czy taka sztuczność, którą tutaj ja odczuwałem, ma potwierdzenie u zachodnich graczy, no i tak też było. W W R C osiem jest nieco lepiej, natomiast mimo wszystko dalej ten głos jest lekko sztuczny, to znaczy nie jest to ideał, z jakim tutaj chcielibyśmy mieć do czynienia, żeby pilot chociażby oddawał emocje tego, co się dzieje na trasie. No raczej jest to dalej dość sztuczne, natomiast na pewno nieco lepiej to wszystko wygląda niż w przypadku poprzednich części. Jeśli chodzi na przykład o oprawę graficzną, bo jeszcze o tym nic nie wspomniałem, no to tutaj trzeba powiedzieć, że na pewno poprawki są, ale nie są aż tak znaczne, jak to było w przypadku W R C siedem, które dzieliła przepaść w porównaniu z W R C sześć, bo tutaj siódemka zaserwowała nam zupełnie nowy silnik graficzny z właściwie zupełnie odmiennym oświetleniem, natomiast W R C osiem to jest bardziej ewolucja niż rewolucja, natomiast już tamten, już ta poprzednia odsłona prezentowała się moim zdaniem bardzo dobrze, no a tutaj w W R C osiem właśnie tą główną nowością są zmienne warunki atmosferyczne, no i to muszę przyznać, że prezentuje się rewelacyjnie. Oczywiście nie jest to gra, która tutaj zerwie kask razem z głową, natomiast naprawdę wygląda bardzo w porządku i pod tym względem specjalnie tutaj bym nie narzekał. Oczywiście znowu minus jest taki, że na konsolach, nawet na P S cztery Pro i na Xbox One X niestety mamy do czynienia ze stałymi trzydziestoma klatkami na sekundę. Tutaj twórcy niestety znowu nie wyciągnęli tych sześćdziesięciu F P S ów, na które czekaliśmy. Ja osobiście ogrywałem wersję na P S cztery, no muszę przyznać, że nie doświadczyłem ani jednego jakiegokolwiek zarwania podczas tych kilkudziesięciu godzin grania, natomiast no mimo wszystko oczekiwałbym, że tytuł, w którym właściwie poruszamy się jednym samochodem, nie ma przeciwników widocznych na ekranie, no będzie, będzie, twórcy będą w stanie wyciągnąć te sześćdziesiąt klatek, natomiast niestety nic takiego znowu nie ma miejsca. Natomiast żebyśmy się dobrze zrozumieli, całą grę cały czas odbiera się bardzo dobrze, no a te zmienne warunki atmosferyczne naprawdę wyglądają rewelacyjnie. Natomiast no mały minusik za ten framerate, mimo wszystko trzydzieści klatek to jak na obecny czas i te najmocniejsze konsole trochę mało moim zdaniem. Myślę, że warto jeszcze wspomnieć o tym, że w W R C osiem jest dostępna opcja split screen dla dwóch graczy, czyli można sobie zagrać jak za starych dobrych czasów na podzielonym ekranie. Natomiast znowu tutaj no, jest to opcja, na którą można ponarzekać, to znaczy niestety nie ma możliwości rozegrania pełnego sezonu dla dwóch graczy. To właściwie jest taka podstawowa opcja, gdzie jedziemy sobie wybrany odcinek, czyli quick stage, no i niestety jedynie porównujemy się do siebie, to znaczy możemy jakby przejechać dany odcinek i porównywać czasy między sobą. Niestety nie ma czasów sztucznej inteligencji, no i moim zdaniem to jest właściwie opcja właściwie do zagrania na raz i podziękowania. Niespecjalnie mi się to wszystko podoba. Szkoda, że twórcy nie dostarczyli normalnego sezonu, już nie mówiąc o jakimś tam trybie kariery, który można byłoby pokonywać razem, no to byłaby już rewelacja. Natomiast ten split screen, który tutaj dostaliśmy, można skwitować tylko tym, że no jest i właściwie to tyle. No niespecjalnie myślę, że będę do niego wracał. E, oczywiście sprawdziłem, natomiast biorąc pod uwagę, że jest to taka podstawowa opcja bez żadnych tutaj możliwości e, rozgrywania rajdów długich, no dla mnie to jest opcja właściwie do zapomnienia. No i na koniec może słówko jeszcze oczywiście o modelu jazdy, bo on również dostał kilka poprawek, to znaczy nieco go zmieniono. Muszę przyznać, że jeździ się troszeczkę trudniej niż w przypadku W R C siedem, to znaczy samochody częściej wpadają w poślizg. Jeśli wyłączycie wszelkie asysty, no moim zdaniem jest to mimo wszystko dość trudna gra. To nie jest gra dla casualowców, jak to łatkę co niektórzy przypięli serię W R C, że to jest gra dla casualowców, a prawdziwi hardkorowi fani to powinni grać oczywiście w Dirt Rally, czy też w inne tytuły, chociażby Sebastian Loeb Rally Evo jeszcze sprzed lat. Natomiast moim zdaniem W R C to nie jest już tytuł dla niedzielnego gracza. To jest gra, którą każdy sobie dostosuje do swoich potrzeb, bo niedzielni gracze z pewnością powłączają sobie wszystkie asysty, ustawią niski poziom trudności i również się będą dobrze bawić, a muszę przy tym przyznać, że nawet takie ustawienia wcale nie są jakieś ultra łatwe, wcale nie jest łatwo tutaj zaliczać tego, tego tytułu nawet na tym niskim poziomie trudności. Przetestowałem ten tytuł z kilkoma osobami i muszę przyznać, że dla każdej właściwie był on dość wymagający, a dla normalnego takiego korowego gracza myślę, że nawet poziom średniej trudności będzie sporym wyzwaniem, już nie wspominając o tym najwyższym poziomie trudności, gdzie właściwie bez perfekcyjnej znajomości odcinków specjalnych praktycznie na pamięć, tak jak to zresztą jest u profesjonalistów, właściwie nie ma co nawet marzyć o osiąganiu czasów, które będą w stanie rywalizować z czołówką. Także moim zdaniem mimo wszystko to nie jest tytuł dla niedzielnego gracza i no, trzeba moim zdaniem już grać w gry rajdowe, mieć z nimi styczność, żeby tutaj się nieźle pobawić. Natomiast i tak z wszystkich dostępnych tytułów na rynku jest to najbardziej przystępna pozycja, to znaczy jeśli ktoś jest casualowcem, właściwie z Dirt Rally nie ma czego szukać. Sébastien Loeb Rally Evo również jest dość wymagający. Tutaj W R C osiem można sobie ustawić pod swoje potrzeby i mimo wszystko dobrze się pobawić. Oczywiście jak zwykle na koniec trzeba podkreślić to, że to jest jedyna gra z pełną licencją W R C, więc mamy tutaj wszystkie teamy, mamy wszystkie samochody, wszystkich kierowców i wszystkie rajdy dostępne w pełnym kalendarzu W R C. No i to jest moim zdaniem też duży plus, bo mimo wszystko, no już mm, pomijając to, że Dirt Rally ma świetny model jazdy i z pewnością hardkorowcom się on bardzo podoba, no to mimo wszystko te kilka rajdów, które tam są dostępne, które można policzyć na palcach no dwóch rąk i to rąk drwala, można powiedzieć humorystycznie, no nie jest niczym specjalnym. Tutaj W R C osiem z tymi swoimi kilkunastoma rajdami, każdy po kilka odcinków specjalnych, w tym te Epic Stage, o których Wam wspomniałem. No moim zdaniem się ten tytuł naprawdę, naprawdę wyróżnia. No i deweloperzy, czyli studio Kylotonn Games, moim zdaniem no wreszcie wspięli się na swoje wyżyny i naprawdę jest to tytuł, którego nie trzeba się wstydzić. E, tutaj będę już powoli przechodził do podsumowania, no i muszę powiedzieć, że W R C osiem bardzo znowu przypadł mi do gustu. Na pewno jest to tytuł, który każdy fan W R C powinien mieć w swojej kolekcji. Moim zdaniem dla fanów serialu W R C jest to wręcz tytuł obowiązkowy, nie ma się specjalnie nad czym zastanawiać. Nie jest to absolutnie już gra, którą można określić tytułem dla niedzielnych graczy. Jest to już wymagający tytuł z bardzo fajnymi odcinkami specjalnymi, z tymi epic stage'ami, o których Wam wspomniałem, z dodaną w tym roku dynamiczną pogodą. No naprawdę, naprawdę jest tutaj co robić. No i jeszcze ten tryb kariery, który został wreszcie rozbudowany do takiego stanu, jaki już powinniśmy widzieć właściwie kilka lat temu. Widać zdecydowanie, że twórcy nie próżnowali te dwa lata, które tym razem dzieliły nas od premiery siódemki, no wykorzystali należycie. Szczerze mówiąc, dla mnie, dla mnie W R C osiem to w tej chwili najfajniejsza gra rajdowa na rynku. Pomijam już to, że Dirt Rally dwa ma bardziej symulacyjny model jazdy, natomiast pod względem zawartości, pod względem takiej ogólnej jakości, naprawdę jest to bardzo dobry tytuł. Ja oczywiście zdaję sobie sprawę z tego, że masa osób do tej serii od kilku ładnych lat się w ogóle nie przekonuje, to znaczy w ogóle nawet jej nie sprawdza. No niestety tutaj zwłaszcza pierwsze odsłony W R C, jeszcze projektowane z myślą o P S trzy i Xboxie trzysta sześćdziesiąt, no niestety pozostawiały bardzo wiele do życzenia i mm, zrobiły niejako bardzo złą reklamę całej serii już na przyszłość. Natomiast pamiętajcie o tym, że od W R C pięć za developing odpowiada zupełnie inne studio, to znaczy Kylotonn Games, a wcześniej mieliśmy Milestone. No i muszę przyznać, że odkąd się wzięło to drugie francuskie studio za ten tytuł, gra co roku właściwie zyskuje na swojej jakości, a W R C siedem razem z W R C osiem to naprawdę są już świetne tytuły, które każdy fan W R C spokojnie może kupować. Jeśli być może zatrzymaliście się na serii W R C jeszcze z, za czasów PlayStation dwa, bo przecież wtedy seria była w rękach Sony i dostawaliśmy właściwie co roku licencjonowane bardzo fajne gry ekskluzywne dla PlayStation dwa, moim zdaniem zdecydowanie powinniście dać szansę obecnym odsłonom. Czy to właśnie W R C siedem, czy W R C osiem, obie są warte ogrania. No i jeśli jeszcze nie mieliście w ogóle styczności właśnie z tymi najnowszymi odsłonami, myślę, że nawet niezłym pomysłem będzie rozpoczęcie od W R C siedem, bo jest on w obecnie w bardzo dobrej cenie dostępnej na rynku, natomiast W R C osiem wystartował oczywiście w pełnej cenie normalnego tytułu wysokobudżetowego, no i trudno się spodziewać, żeby ta cena nie wiadomo jak spadała w najbliższych miesiącach. Podsumowując, jak najbardziej ze swojej strony polecam.
No i mam nadzieję, że twórcy nie poprzestaną na tym tytule i będziemy dostawać kolejne odsłony w kolejnych latach. Także dzięki wielkie za uwagę. Oczywiście jeśli mieliście styczność z W R C osiem, dajcie znać, co wy myślicie o tym tytule, czy również jesteście do niego tak pozytywnie nastawieni, czy też zdecydowanie wolicie gry od konkurencyjnych deweloperów. Dajcie znać w komentarzach, natomiast ode mnie to tyle. Jeszcze raz dzięki za uwagę i do usłyszenia następnym razem. Trzymajcie się.
Into right five, hard brake into left three, don't cut, open into forest. And left six.